Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Ja nazywam się Adam Karbon-Silnicki. Zapraszam Cię na wyścig na torze Nordschleife Nurburgring samochodem Porsche Cup. Właśnie skończyłem ten wyścig, więc jeszcze emocje we mnie siedzą. Jak są we mnie emocje, to oznacza, że naprawdę będzie co oglądać. Zachęcam Was do zobaczenia tego filmu. Emocje do samego końca i zapewniam Was do ostatniego zakrętu. <laughs> Zapraszam.
Waiting on the final car to grid.
Pierwszy bieg wrzucony. Zobaczymy, jak się uda startować.
Green, green, green.
Jest dobry start.
Car on your left. Keep to the right. Clear on the left. There's an incident behind.
Utrzymaliśmy trzecią pozycję. Jest dobrze.
The next car's the leader.
Jesteśmy na torze Nordschleife. To jest sekcja GP, więc przed nami bardzo długi
Right side, still there.
dystans.
Keep to the left. Clear.
Nawet warto jest odpuścić pierwsze okrążenie. Mamy zimne opony. Patrząc na to, że jest jeszcze zimny tor, nienagumowany. No spokojnie, przejedźmy pierwsze okrążenie. Oj, tu oj. Popełniłem błąd. Niepotrzebnie wyhamowałem. Trzymajmy wewnętrzną. Dobra, udało się utrzymać pozycję.
Car on your left.
Jeszcze tutaj zobaczymy.
Clear.
Ok. Mamy to. Mikael jest jednak za nami, więc jest tak, jak powinno być. Przed nami Floris i Richard na pierwszej i drugiej pozycji.
Left side. Clear.
Chłopaki widzę, że mocno zaangażowaniem walczą o pierwszą pozycję, ale Richard popełnił błąd, więc to zaangażowanie <laughs> się nie opłaciło. Patrzę, że tak szybko. Oj, ktoś tam wypadł z toru. Widziałem push za nitką Nordschleife. No i wjeżdżamy na tą piękną nitkę. Jeden z niebezpieczniejszych torów na całym świecie. Zimne opony, napaleni kierowcy, Porsche Cup. Co tutaj może się złego stać? Wszystko.
There's an incident behind.
Mam nadzieję, że Richard będzie w stanie przejechać dobrze ten zakręt prawy, który przed nami. Ja odpuszczam troszkę. Odpuszczam na wszelki wypadek. Może uda mi się trochę draftem nadrobić. To, że troszkę spowolniłem. Nie wiedziałem, co Richard zrobi, czy tam za bardzo nie odpuści.
Car right. Still there.
Ok, walczymy o drugą pozycję teraz.
Still there. Hold your line.
Jesteśmy obok siebie. Zostawiam miejsce po prawej stronie.
Still there.
Nadal zostawiam miejsce. Mamy prędkość dobrą. Teraz trzeba tylko dobrze wyjść ten lewy zakręt.
Clear.
Uff, Richard odpuścił. Mamy pozycję drugą. No i się uspokoić troszkę po tym manewrze wyprzedzania. Zawsze wyprzedzanie <laughs> powoduje, że jest ten skok adrenaliny i człowiek myśli, że już złapał Pana Boga za nogi, pędzi, jak nie powiem kto, ale jednak później można na kolejnym zakręcie wypaść z toru. Spróbujmy dogonić Florisa teraz. Oj, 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 oj. Zahaczyliśmy prawy krawężnik. <laughs> Mogło się to źle skończyć. Mamy 0,6 straty do Florisa. Za nami stawka trochę się rozciąga. No jednak są na tyle blisko, że spokojnie mogą takim tunelem aerodynamicznym do nas dojechać. Chociaż 1,2 sekundy Richarda to już jest obiecujące. Cieszy mnie, że powiększamy tą przewagę. Szczerze chciałbym mieć trochę więcej treningów w tym Porsche Cupie. Wróciłem po Sylwestrze, po świętach. Czuję się trochę, jakbym nie jeździł przez miesiąc, a to było tylko tak tydzień, więc nie jakoś sporo czasu. Oho.
Left side.
Dobrze. Weszliśmy pod pachę Florisowi.
Stay on the right. Clear on the left.
Oj, wypadliśmy, ale mamy jeszcze szansę na utrzymanie pozycji.
There's an incident behind.
Jest ok, mamy pierwsze miejsce. Niebezpiecznie, tutaj trochę poszalałem <laughs> na tym lewym szybkim zakręcie. Ach, głupi człowiek, naprawdę. Tam można było tak wypaść z toru. Karuzela zdecydowanie do poprawy. Ale co się stało za nami, za Florisem? 8 sekund straty mają chłopaki do nas. Nie przejmujmy się tym na razie. Skupmy się na naszym wyścigu. Nie czuję tych opon jeszcze. Nie czuję, że kleją. Chyba trochę za szybko wchodzę w niektóre zakręty, przez co samochód wyrzuca mnie na zewnętrzną. Spróbuję pojechać z większym szacunkiem do samochodu, jak i do toru, który uwielbiam. Oj, kocham ten tor. Ta sekcja od karuzeli jest cudowna. Zależy mi, żeby jak największy zrobić dystans do przewagę nad Florisem przed tą bardzo długą prostą autostradą do mety. A jak nie uda się zrobić tej przewagi, to najwyżej stracimy tą pozycję jedną i będziemy walczyć dalej. Ta sekcja jest bardzo ważna. Musiałem trochę zliftować. Bardzo się boję jechać pełnym gazem tamtą sekcję. Ten samochód tak podskakuje. No trudno, jesteśmy bardzo blisko naszego konkurenta. Zobaczymy, co będzie na prostej. Floris będzie ją bumpował. Okej. Jaka to jest taktyka? Tak się zastanawiam. Jestem trochę zaskoczony. Miło ze strony Florisa na pewno ma w tym jakiś cel. Ma w tym jakiś cel, ja muszę ten cel znaleźć. Liczę, że wypadnę z toru? Może?
Fueling up now should get us to The finish.
Mój spotter ma jakiś problem chyba z danymi, ponieważ uważa, że mamy za mało paliwa, żeby dojechać do mety.
Car right.
Ja uważam, że jest optymalnie, znaczy to jest setup fixedowy.
Stay on the left. You've got 2 laps to go.
Dobra, Floris. Zobaczymy, co będzie, nie ma co tutaj...
25.686. Still there. Hold your line. You're in first.
Zobaczymy, co będzie, nie ma co walczyć zaciekle o każdy centymetr.
Clear.
Może to był błąd, że teraz przepuściłem mojego konkurenta z samochodu numer 7. Natomiast czuję, że możemy spokojnie odzyskać tą przewagę przed metą. Albo się mylę. Ocencie sami, zobaczycie sami na końcu tego wyścigu, co się bardziej opłaciło. Mamy jeszcze dwa okrążenia do mety. Jeśli chodzi o sekcję GP, to nie jestem z nią tak bardzo zaprzyjaźniony jak z samym Nordschleife. Oj, teraz ten zakręt, który mi nie wyszedł na pierwszym okrążeniu, teraz wyszedł no tak jako tako. <laughs> Nie jest źle, ale sekcję GP robiłem tylko w wersji na VLN, czyli NEC. Jest to seria, która odbywa się na tym torze z połową sekcji Grand Prix i oczywiście całym Nordschleife. Natomiast jeśli chodzi o pełną sekcję Grand Prix, to nie miałem za dużo styczności. Natomiast jest to do nadrobienia, tym bardziej, że tydzień się jeszcze nie skończył, jeszcze sporo wyścigów można pojechać. Natomiast jeśli chodzi o samego NEC-a, to bardzo chciałbym wystartować w przyszłym sezonie, w całym sezonie, w przyszłym sezonie, w całym sezonie. Chodzi oczywiście o następnym sezonie iRacingu. Chciałbym zacząć sezon NEC-a. To jest seria, która jest okazyjna, która jest bardzo spójna z kalendarzem prawdziwych wyścigów na Nordschleife. I tutaj mój plan to jest taki, żeby pojechać właśnie w Porsche Cupie, tak jak teraz jedziemy. Zobaczymy, jak się uda, czy będzie to samodzielne wyścigi, czy jednak z jakimś kompanem. Ale dobra. Spróbujmy się skupić teraz. Floris wyhamował, znaczy wcisnął delikatnie hamulec. Ja zdriftowałem. Widzę, że się zbliżam, ale to może być kwestia draftu. No i nie mówię, że ja lepiej wyszedłem. Ciekawe, jaka taktyka jest w tym przypadku lepsza. Dobra.
Trzeba się przyzwyczaić w tych zakrętach, aby nie jechać jak w GT3, tylko jednak ten Porsche Cup ma inne hamulce. Mimo że to są bardzo podobne breakpointy, to jednak aerodynamika sprawia, że trzeba te zakręty trochę inaczej pokonywać. Ten krawężnik był niepotrzebny, ale na szczęście nas nie spowolnił. Na limicie. Zbliżyliśmy się troszkę. Tym razem już nie zahaczyliśmy kerbu. Oj, to dobrze to wyszło.
You've got about 2 laps of fuel left.
Dobra, teraz Spotter trochę się naprawił, ponieważ powiedział, że mam ilość paliwa na dwa okrążenia. To oczywiście jest zgodne, ponieważ mamy jeszcze półtorej okrążenia do mety. Dlaczego tu zbiłem na trójkę? Zagadałem się z wami. Teraz musimy jakąś taktykę obmyśleć, ponieważ mamy jedną prostą tutaj, która jest górzysta, kręta i nie chcę za bardzo na niej wyprzedzać. Oczywiście zyskaliśmy tak pozycję przed chwilą, ale to nie znaczy, że chcę to robić za każdym razem. Loris ma dobre tempo, uważam, że ja mam lepsze, jeśli chodzi o zakręty. Natomiast prosta byłaby chyba lepszym miejscem do zdobycia przewagi, ale zobaczymy. Zobaczymy, jaka będzie sytuacja. Dobra, bumpujemy kolega. Oj, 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 oj. Dobra, dobra, spokojnie, Adam. <laughs> Ale tunel aerodynamiczny tutaj psuje trochę płynność jazdy po tych szybkich łukach. Teraz musimy się ze sekcją karuzeli utrzymać. To jest bardzo kręta sekcja. Techniczna, powiedziałbym. Karuzela koszmarna. <laughs> Po raz drugi, może za trzecim razem mi się uda. Nie mogę wyczuć Porscheka w tej karuzeli. On jest taki skoczny, ten samochód. Takie ma zawieszenie, że nie mogę się do tego przyzwyczaić.
Dobra, mamy 1,3 sekundy straty. Zobaczymy, jak to będzie przed prostą. Trzymajcie kciuki. Sekunda. Dobra, trochę zyskaliśmy. Zobaczymy, jak będzie po prostej. Wychodzimy na prostą z 90. Uff, pędzimy, pędzimy. Może nam się uda wyprzedzić Florisa. Chociaż czy my chcemy <laughs> wyprzedzić Florisa przed ostatnim okrążeniem? Na ostatnim okrążeniu, jak będziemy się blisko trzymać Florisa, to on może nas łatwo wyprzedzić na tej prostej. Ajajajajaj, wyprzedzamy, jedziemy.
Left side.
Nie ma kalkulacji.
Keep to the right. Clear on the left.
Pędzimy jak najszybciej po sekcji Grand Prix i Nordschleife.
White flag, nice and smooth.
Może nam się uda, może nie. Jeżeli do prostej na środku Nordschleife nie będę miał dużej przewagi, to spróbuję puścić Florisa.
17.997.
Taki jest plan.
Left side. Clear on the left.
Coś czuję, że ciężko będzie zgubić mojego kompana tutaj tego wyścigu. Błąd to z mojej strony. Dobra. Koszmarna <laughs> sekcja Grand. Tutaj trzeba potrenować. Trzeba przyłożyć trochę serduszka w tej sekcji, bo wychodzi koszmarnie.
Car on your left. Clear.
Floris chce pojechać pierwszy. No dobra, to niech jedzie. Ja czuję się pewnie, już jechałem za nim tą sekcję Nordschleife, więc nie mam problemu z tym. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie można teraz przeszarżować. Trzeba jechać spokojnie za Florisem, bo żeby wyprzedzić, to naprawdę trzeba się <laughs> postarać na Nordschleife. Da się to zrobić, pokazaliśmy to w pierwszym okrążeniu. Natomiast to jest walka o zwycięstwo. Tutaj Floris na pewno nie odpuści. Delikatny lift tutaj do prawej zrobimy. Floris jak wcześniej. Hamulec. No i ten hamulec się nie opłaca zdecydowanie i to już nie jest kwestia draftu. Tutaj 0,2 na start po zakręcie zyskałem. No to tutaj musi wziąć, musi zobaczyć Floris jakieś telemetrię i podjąć decyzję, czy na pewno chce z tego korzystać. Takie każde ułamki sekund wyjścia z zakrętu są ważne. Nie mówię, że ja też jadę taką idealną linią, bo na pewno są miejsca, gdzie tracę i muszę <laughs> podszlifować tą sekcję Nordschleife przed sezonem NECA. Natomiast tutaj mamy lepsze tempo, zdecydowanie. Trzymamy się za Florisem do końca, do prostej. Macie teraz pretekst, żeby przewinąć film do już prostej przed końcem okrążenia, ale nie róbcie tego, może coś ciekawego zdarzy się po drodze.
My trochę płynniej wchodzimy w te zakręty.
You have about one lap of fuel left.
Floris robi błędy na dohamowaniach i wejściach w zakręty. Nie wiem, czy to jest kwestia mniejszego doświadczenia. Ja ciągle robię błąd na poprzednim zakręcie, że wbijam dwójkę przez to zagadanie. <laughs> Muszę nie mówić na tym zakręcie następnym razem, jak będę jechał wyścig, bo tylko się dekoncentruję i zbijam o jeden bieg za mocno. Dobra, tutaj kiepskie wyjście mamy. Trochę myślałem, że trochę opony mi skleją i będę mógł pojechać od razu do wewnętrznej, do Apexu, natomiast się nie udało, ale i tak tutaj nie liczę, nie mamy potrzeby dobrze wychodzić z tego zakrętu, mamy jechać za Florisem. Spokojnie, bezpiecznie za Florisem. Oj, tutaj każdy milimetr toru jest wykorzystywany. Bardzo ładnie. Zróbmy dobrze tą karuzelę, proszę. Tym razem się uda. Lepiej jak poprzednie dwa razy, ale czy to jest dobra karuzela? Nie. <laughs> Nie, nie, do poprawy. Trójeczka. Floris nam trochę odjeżdża. Sekunda znowu. Zbliżmy się. Adam. Zbliż się trochę do niego. Uuu, la, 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 la. Widziałem nas w bandzie i to na szczęście nie było prorocze. Dobra, zaakceptujmy to paliwo. Nie chcę, żeby mnie dekoncentrowało. O nie, tutaj musimy się trochę zbliżyć, musimy się zbliżyć do Florisa. Dobra, tutaj błąd popełnił. Moje wejście też nie było idealne w ten zakręt. Uff. Dlaczego tak wcześnie zahamowałeś? <laughs> O ty gagatku, ja wiem, co chciałeś zrobić. Ty chciałeś mi przepuścić. Nie, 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 tutaj jedziemy do prostej razem. Ja jadę za tobą.
O. Teraz dobrze wejść ten ostatni zakręt, żeby mieć trochę napędzenia na prostą. <laughs> Jedź, jedź, jedź.
Right side.
Co to? Co to za jakieś leklerkowanie?
Clear on the right.
Wiem, co tutaj chcę zrobić.
Left side.
Floris.
Still there.
Floris teraz będzie chciał się podciągnąć za mną.
Clear. Car on your left. Still there.
Dobra. Clear, dobra. I teraz idziemy jeszcze za nim.
Clear on the left. Left side.
Ale wojna. Ale to będzie wojna.
Still there. Clear. Car on your left.
<laughs> Udało nam się!
Clear on the left.
<laughs> Mamy to! <laughs> Dojechać do mety, dojechać do mety, dojechać do mety.
Left side. Clear on the left.
Jest! Jest! Pierwsze miejsce! <laughs> O, Floris, ty gagatku.
You won. Yeah, we did it. Too bad it wasn't for a million.
Ach, prawie trzecia pozycja nas dogoniła, ale to był wyścig dobry. O, dobra, pojedźmy trochę jeszcze. Oj, zaraz nas ktoś przywali. O, dziękuję wam bardzo. O, za kibicowanie. Czułem wasze wsparcie, naprawdę. To ostatnie okrążenie, ta ostatnia prosta była... O, to za to kocham wyścigi. To jest najbardziej emocjonująca rzecz, jaka może być w motorsporcie. O, <laughs> przejdźmy do podsumowania, ja muszę się uspokoić. Panie i panowie, zapraszam was do podsumowania tego wyścigu. Jeszcze we mnie są takie emocje ogromne, że aż nie wiem, czy <laughs> będę mógł coś wartościowego wam przekazać, ale wyścig miał niższy soft niż zazwyczaj, bo troszkę, jak widzicie, spadliśmy ostatnio. Mamy 2,5 tysiąca ratingu, ja mam 2,5 tysiąca ratingu. Soft w wyścigu to było 2400. Jeśli chodzi o split, to był to numer 8 na 31, także widzimy, że bardzo dużo osób jeździ Nordschleife w Porsche Cupie. Punkty w iRatingu na plusie o 95, także fajna liczba. Safety rating musimy nadrabiać, musimy nadrabiać i nadrabiamy bardzo namiętnie. Tutaj 0,31 punkta już nadrobione i musimy lecieć do góry jak najwięcej, jak najwięcej, ponieważ Daytona przed nami, wyścig 24-godzinny, a na Daytonie, a jak mówimy o Daytonie, no to trzeba trochę potrenować na IMSie, a IMSA to nie jest zbytnio kochająca safety rating. Zobaczmy, jak wygląda tabela. My jesteśmy na pierwszym miejscu <laughs> z niewielką, niewielką przewagą nad Florisem. Dalej Felix, Fabian. No tutaj <laughs> Felix miał tylko 2 sekundy straty do nas, a z tego co pamiętam, to mieliśmy na nim przewagę chyba 8 sekund, także końcówka <laughs> z Florisem nam troszkę spowolniła <laughs> stawkę. Paweł Pawluk widzę że jest na piątym miejscu. Zdobyliśmy 149 punktów do klasyfikacji serii. Polska-Niemcy. W tym rankingu tutaj uważam, że wyszliśmy lepiej, <laughs> przez to, że chociażby wygraliśmy. Ale cóż, to było wszystko. <laughs> Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dajcie znać, jak Wam się wyścig podoba, jak macie jakieś pomysły, propozycje, to możemy następnego pojechać. Dajcie znać i do zobaczenia w następnym wyścigu. Trzymajcie się. Hej!